Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy w najbardziej wysuniętym punkcie Polski na zachód, Motoparalotnie nad Odrą, gmina Cedynia, Żelichów, spotkanie pilotek, drugie spotkanie pilotek PPG w Polsce i zaczynamy od, w tę chwilę deszczu, od unboxingu skrzydła Drift'Air 18 Harmony. Drift'Air to jest następca Snake'a 1.2. Bardzo fajne skrzydło, szybkie, dynamiczne i bardzo bezpieczne. W swojej klasie najbezpieczniejsze. I zaglądamy do worka. Jak widać, worek z pomarańczową tasiemką nowy, a w komplecie, zobaczmy, plecak Dudka, motobag. Tutaj zostawiamy go. Co jeszcze? Szybkopak. Dziubek, fajny szybkopak z siatką, to już pokazywałem wielokrotnie. I zaglądamy, co jeszcze jest w środku. No i jak zwykle, woreczek, który może być plecakiem, a w środku belka Speed Systemu Easy Catch, najlepsza belka na świecie. To jest coś niesamowitego. Ręka, wskaźnik wiatru pod kolor skrzydła, czapeczka pod kolor skrzydła, oznaczenie zdatności, instrukcja obsługi na pendrive, pendrive do klasycznego USB i USB-C do telefonu. Oznaczenie zdatności warto zobaczyć. Produkcja lipiec 2020. Paralotnia ma 2 dni temu wyszła z fabryki. I co najważniejsze, do 130 kg. Rozmiar 18. Fajne, powiększone są zakresy wagowe. Można bezpiecznie obciążać do 130 kg. Oczywiście dotyczy to doświadczonych pilotów. I reszta standard. Linka zapasowa, łatka wzmocnienia sterówek, usztywnienia, najbardziej sztywne, pośrednie, dość łatwo to zmienić. I wstążka, wskaźnik wiatru oraz książka lotów i naklejki. I to, co mamy we wszystkich skrzydłach Dudek Paragliders. Ściągamy z worka. Taśma kompresyjna standardowej wielkości. I zaglądamy do taśmy. Taśmy są już ciekawe.
Po pierwsze, taśmy są spięte, więc je rozpinamy. Można je rozciąć albo szarpnąć. Nie śmiecimy, chowamy śmieci. I tu jest linka TA. Linkę TA warto założyć już posiadając pewne doświadczenie z tym skrzydłem, co jest też wyraźnie napisane. Firma Dudek Paragliders zaleca, aby pierwsze loty wykonać po kilku czy kilkunastu godzinach. Linka TA ogranicza efekt odśmigłowy. Skrzydło jest wyposażone w system Power Attack. Teraz Power Attack jest nieaktywny. Tego nie będziemy dezaktywować, natomiast zdejmiemy tą informację. I tutaj tak samo firma Dudek Paragliders zaleca, aby pierwsze loty wykonać z systemem Power Attack nieaktywnym. Co więcej w taśmach. W taśmach mamy aż raz, 2, 3, 4, 5, 6 bloczków w każdej taśmie, z czego 5 to są bloczki australijskiej firmy Ronstan, bardzo porządne, łożyskowane, bardzo trwałe, niesamowite. I jeden bloczek metalowy, który służy do sterówek. Tu nie działają wielkie siły, więc nie musi być tak lekko chodzący jak bloczki główne do speeda i do taśm B. Co więcej, sterówka, sterowanie jest standardowo 2D, natomiast druga sterówka zewnętrzna do stabila jest wyposażona w taki element. Przy dużych prędkościach używamy go tak, jak kiedyś używaliśmy sterówek TST. Jest to wygodne rozwiązanie, fajne, nowoczesne. Trymer z magnesem. Będzie bardzo lekko chodził. Bardzo wygodny. To jest pozycja zablokowane PA, czyli zablokowany system Power Attack, inaczej zwany collar pupem. Złożymy skrzydło, zobaczymy jak wstanie.
Widać, postawienie skrzydła jest bardzo łatwe. Skrzydło jest stabilne nad głową. Nie ucieka. I wystarczy zrobić parę kroków i postawić. Jeszcze raz postawię. Dziękujemy i zapraszamy do testu. Drift'Air we wszystkich rozmiarach jest dostępny w naszej firmie w celach testowych. Posiadamy rozmiary od najmniejszego do największego. Zapraszamy na testy do firmy Paraelement. Dziękuję bardzo.